Dzisiejszy mecz nie był porywającym widowiskiem i chyba najważniejszy w tym wszystkim jest wynik.
Myślę, że tak. Ze względu na to, że my już jesteśmy pewni utrzymania. Też nie mieliśmy pełnej jedenastki. Przyszło nas jedenastu, dwunastu nas dzisiaj było na meczu. No i tak żeśmy w sumie wyszli i pograli sobie w piłkę, bo to nic więcej nam nie potrzeba w tej chwili. Chcę, żeby się młodzi chłopcy zaczęli uczyć grać troszkę piłką, żeby nie było takiego kopania, jak na przykład dzisiaj to wyglądało. No ale powoli będziemy się uczyć.
No tą wakacyjną formę było widać dzisiaj.
<laughs> Ją widać od dłuższego czasu, także nie jest. Ja miałem pół roku przerwy, także nie grałem w ogóle w piłkę, byłem w Niemczech, pracowałem. Także troszkę brakło. Jak wróciłem z Poraja, no to były braki i nadwaga oczywiście, to przyszło razem z tym, no nie.
No a wracając do Poraja, bo ty zaczynałeś karierę w Ostrowach, później przeniosłeś się do Gwarka Zabrze, tak? A mógłbyś powiedzieć, co było dalej?
No, w Gwarku spędziłem w sumie chyba najlepsze lata takie szkolne, gdzie naprawdę dużo się nauczyłem. I to mogę podziękować trenerowi Kowalskiemu za to, jak nas szkolił. W sumie w Gwarku najlepsze miejsce to czwarte miejsce w Polsceśmy zajęli, także nie jest źle. Graliśmy w finale Mistrzostw Polski w juniorach starszych. Potem no, droga się potoczyła tak, że poszedłem do trzeciej ligi, tam do Skałki Żabnica, tam rozegrałem trzy sezony w trzeciej lidze. Następnie wróciłem z powrotem, bo tam były problemy finansowe w Żabnicy. Wróciłem z powrotem do Ostrów. Troszkę pograłem, potem zadzwonił trener Brzęczek do mnie. Poszedłem do Rakowa. W Rakowie no, wyszło jak wyszło, trenera zwolnili, część chłopaków też, no ja byłem w tym gronie, także potem już tylko yy, zarząd z Poraja przyjechał, dogadaliśmy się i w sumie tak się skończyła taka, można powiedzieć, yy, miła kariera piłkarska. O.
To znaczy tak, twój yy, pobyt w Rakowie, no z tego co słyszę, no niemile wspominasz, tak?
Znaczy nie, ja powiem Ci, że super wspominam ten rok. Też się nauczyłem czegoś nowego, nauczyłem się tak samo od trenera Brzęczka. No wyszło jak wyszło, no zwolnili trenera. Nie wiem, jakie tam były układy, ani co tam się działo więcej. Także nie wiem, czy co było powodem, czy grałem słabo. No byłem trzy razy na rozmowie, no niestety nie udało mi się nic y, osiągnąć, przez to, że nawet chciałem, żebym grał w czwartej lidze i walczył o tą drugą ligę, no niestety się nie udało.
To poruszając temat trenerski, bo w tej chwili prowadzisz tą drużynę Ostrów. Powiedz, jak się dogadujesz z chłopakami?
Znaczy tu ja jestem z chłopakami na układzie koleżeńskim takim, no bo gramy ze sobą kilka ładnych lat. Też ja ich znam od małego, od początku. No to w sumie oni, no nie wiem, jak oni do mnie podchodzą. No ja do nich podchodzę jako kolega, jako trener, bo czasami też trzeba yy, na nich krzyknąć.
Żeby się troszkę obudzili. Tak jak dzisiaj na przykład, no trzeba było parę razy pokrzyczeć, żeby coś w końcu ruszyło, bo tak to, tak to robią co chcą. <laughs>
Zajmujesz się też grupami młodzieżowymi. Jest tutaj, y, powiedzmy, zapotrzebowanie, popyt na tych młodych piłkarzy?
Tutaj oczywiście mamy popyt, bo jest w sumie teraz założyłem najmłodszą grupę, tam rocznik dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące dwanaście. Przyszło dziesięć dziewczynek, przyszło ponad jedenastu chłopców. Także coś z tego będzie. Na pewno będziemy dążyć do tego, żeby w klubie osiągnąć to, żeby każda grupa mogła sobie grać w swoim przedziale wiekowym. Jak nam się to uda, to myślę, że tutaj też jest zapotrzebowanie na trenerów świeżych, chłopaków, którzy by chcieli się też rozwijać. W klubie nam potrzeba takich. Ja jestem na razie sam, sam to muszę podjąć i dźwignąć wszystko. Także ja trenuję, przychodzę z pracy, trenuję z dziećmi cały tydzień. W sobotę, w sumie niedzielę mam tylko wolną.
Czekamy na tych, na tych następców, którzy tutaj będą y, wspomagać twoje poczynania i twoich kolegów.
Wiesz co, myślę, że będą, bo rozwijają się prawidłowo. Jeżeli chodzi o juniorów, teraz zauważyłem, że przychodzi dość spora yy, rzesza tych chłopaków na treningi i ten, no może coś będzie potem w seniorach. Nam potrzeba do seniorów, no bo są braki w tej chwili.